Hej kochani, witam Was w drugim sezonie kanału Pijana Morana. Jeśli chcesz wesprzeć moją twórczość, wejdź na patronite kropka pl ukośnik Morana blog słowiański. Usiądźcie przy mnie, przy ciepłym ogniu ogniska. Niech otuli was blask swarożyca. Będę snuć opowieść o świętym grodzie Szczecin. Miód? Dziękuję. Niech ukoi stare spierzchnięte usta, rozwiąże język, płucze gardło. No już, zbierzcie się wszyscy w kupę i posłuchajcie, jak to było. Dawno, dawno temu, gdy lasy były pełne dzikich zwierząt, a Odra szeroka jak morze, na jej brzegach wznosiła się potężna warownia, większa niż sam Wolin, bogatsza i dumna. Szczecin, strzeżony przez bogów i ludzi, rozłożony na trzech wzgórzach. Na najwyższym z nich, świętym, stała świątynia najbardziej sławionego boga Słowian tych okolic, Trzygława. Jego srebrna, trójgłowa statua z ustami i oczyma zakrytymi złotą zasłoną strzegła trzech królestw: Wyraju, rozległej niczym łąki krainy dusz, Nawi, jasnych zaświatów i królestwa bogów, i Jawi, tego świata, którym kroczą ludzie. Kapłani powiadali, że łaskawy Bóg zakrywa oczy, by nie widzieć grzechów, a usta, by nie mówić nic przeciwko ludziom. Lecz jego potęga była niezmierzona. Z tego właśnie powodu nosił na nich złotą, jak na Boga przystało, przepaskę. W Szczecinie były cztery kąciny, lecz główna, ta Trzygława, lśniła cudami sztuki. Jej ściany zdobiły rzeźby ludzi, ptaków i dzikich zwierząt, które zdawały się niemal oddychać. Kunszt artysty był nieoceniony. W jej skarbcu zaś spoczywały złote i srebrne naczynia, miecze i rogi byków osadzone w drogocennych kamieniach, a także dziesiąta część skarbów, jakie wojowie zdobyli z boską pomocą na morzu i lądzie.
Największą świętością i radością całego Szczecina był jednak koń Trzygława. Rosły, przepiękny, o lśniącej grzywie, noszący siodło inkrustowane złotem i srebrem. To dzięki niemu i z jego pomocą wróżono o losie wojny i urodzaju. Boskie zwierzę, ozdobione drogocennymi kruszcami, stawało nad włóczniami. Od jego kroków zależały losy wojny i pokoju. Kapłani prowadzili je przez oręże wbite w ziemię i od tego, jak stawiało kroki, czy pewne, czy chwiejnym krokiem, odczytywali wolę Wszechmocnego. Nie tylko Trzygłów miał w Szczecinie swoją świętość. W cieniu jednego z domostw rósł orzech. Jego opiekun, mędrzec i kapłan, żywił się wyłącznie jego owocami. Strzegł drzewa jak własnego życia. Wierzono, że mieszka w nim duch opiekuńczy miasta. Nie pozwolę wyciąć tego drzewa. Kto je zrani, niech sam poczuje gniew bogów, powiedział, wygrażając groźnie toporem. Lecz nadszedł czarny dzień, gdy do miasta przybył Otto z Bambergu, biskup pustynnego demona, którego ludzie niemi zwali apostołem Pomorza. Nienawidził świętości słowiańskich przodków, a duszę sprzedał mamonie. Zburzył mir nieszczęsnych Szczecinian. Wywiózł boskiego konia z kraju, a dzielnego kapłana rozkazał ukrzyżować, jak swego martwego Boga za to, że wolał oddać życie, niż zdradzić wiarę dziadów. Zburzyć te bałwany, wywieźć konia, a tego, co strzeże drzewa, ukrzyżować. Trzygławie, ocal mnie! Taki był koniec obrońcy drzewa, a boski koń został sprzedany za granicę. Ale bogowie nie milczeli. Kiedy Otto odszedł, a przerażeni mieszkańcy po przyjęciu jego wiary Byli jeszcze bardziej nieszczęśliwi. Miasto za karę sprzeniewierzenia nawiedziła zaraza. Ludzie umierali, padali jak marne muchy, a kapłani powiadali, że to kara za oddawanie czci pustynnemu demonowi. Trzygłów, Weles, pan życia i śmierci, zdrowia i choroby, ukazał się nam w swoim prawdziwym, straszliwym kształcie. Gniewa się, że porzuciliście świętą wiarę przodków. Grzmi, bo sprzedaliście swoje prawo i pamięć tej ziemi. I tak zrozpaczeni Szczecinianie odbudowali swoje świątynie, a w kościołach chrześcijańskich postawili ołtarze dla dawnych bogów. Zaraza natychmiast odpuściła. Weles miał nad swoimi dziećmi więcej wyrozumiałości niż powinien za tę zdradę i dopuszczenie wilków do swojego stada. Gdy tłum wtargnął do kościoła świętego Wojciecha, pogański kapłan chciał zniszczyć ołtarz najeźdźcy, lecz nagle padł bezwładny i ujrzał wizję. Miasto płonące od kolejnej zdrady Ottona. Co się dzieje? Moje ciało! Nie mam siły! Kapłan doznał wizji. Widział miasto płonące w ogniu nienawiści. Nie, nie niszczmy ołtarza! Zbudujmy drugi dla naszych bogów obok niego. Tak ocalejemy i uratujemy nasz ukochany Szczecin. I tak też się stało. Obok ołtarza plugawego boga niemego okupanta stanęły na nowo te prawdziwe, które dawały ukojenie w ramionach przodków. Ród słowa wydawał się być uratowany. Po raz pierwszy od wielu miesięcy uciemiężony lud mógł odetchnąć pełną piersią. Wierni i mądrzy kapłani, przewidując dalszą walkę, mimo tego, co spotkało ich brata, zabrali złotą statuę Trzygława i ukryli ją we wsi. Trzygłów, koło Gryfic.
Tam powierzono ją pewnej wdowie, z nadzieją, że przynajmniej jeden wizerunek Boga ocaleje. Lecz zdradziecki klecha Herman wykradł siodło boskiego konia. Tak też chciał postąpić ze statuą, którą rychło wykrył dzięki swojej siatce obmierzłych szpiegów, najgorszych szumowin wśród niemego ludu. Ale cudem posąg utkwił w pniu drzewa i nie dał się wyrwać ze swej kryjówki wolą boską. Gdy Herman próbował wyrwać posąg, ten ani na milimetr nie chciał się ruszyć z pnia drzewa. Ani ostrze, ani siła nie mogły go ruszyć. Uparty Bóg w końcu postawił na swoim i przechytrzył chytrych kapłanów pustynnego demona. Dosyć! Nakradłem już wystarczająco. Niech to złoto gnije w drzewie. Otto zrezygnował. Wywiózł już wystarczająco dużo dóbr ze słowiańskiej ziemi i nie chciał, by oskarżono go o bezwzględną chciwość. Cóż za ironia! Na szczęście dzięki temu, że rozjuszony porażką nie wpadł na wycięcie całego drzewa, złoty Trzygłów, choć ukryty, wciąż czuwał nad Szczecinem. Mówią starzy ludzie, że dopóki posąg spoczywa w pniaku, duch Trzygława nigdy nie opuści swojego miasta. I choć zmieniają się wiary, padają królestwa i władcy, duch trójgłowego Boga, strażnika wyraju, Nawi i Jawi, wciąż żyje w ziemi nad Odrą.
Syreckiej puszczy stoi dom wyniosły, z ojca, dziada i pradziada kup się tutaj wrosły.
Syneckiej puszczy dzieciu tam kołata. Jedź tej puszczy wiko, wkrótce będzie koniec świata.